Czy gotowaliście kiedyś ziemniaki w mikrofalówce? Ew, what the hell? To jest ser. A wygląda jak masło. Hejka świry! Dzisiaj porozmawiamy sobie o amerykańskim jedzeniu. Przeglądając TikToka albo Instagrama można natrafić na naprawdę bardzo dziwne propozycje amerykańskich potraw. Oraz opowiem Wam o kilku potrawach, które były dla mnie horrorem, kiedy jadłam je w Stanach. A jeśli chcecie zobaczyć, jak jem te potrawy przez trzy dni, to dajcie mi znać w komentarzu i zostawcie mi łapki w górę. Nie wiem jak wy, ale kiedy myślę o Stanach, to jedna z pierwszych potraw, jaka przychodzi mi do głowy, to mac and cheese. A taki prawdziwy amerykański mac and cheese musi być zrobiony z amerykańskim serem. I najbardziej amerykański amerykański ser to jest oczywiście Velveeta, która wygląda jak blok masła. To jest ser, a wygląda jak masło. I konsystencją również przypomina masło. Więc teraz zobaczmy, jak ta potrawa powstaje.
Two blocks of Velveeta, four pounds of macaroni. Now I've got my one pound block of butter here. I got a little over half of this, and I'm just gonna start cutting this into pieces. And
Ja, więc y, możecie właśnie zauważyć um, Velveetę. Przepyszna kur... kostka kur... Chciałabym, żebyście spojrzeli na to masło i ten ser i mi powiedzieli szczerze, które to które. Myślę, że po smaku też nie poznacie. Dobra, więc ona później po prostu dodaje dużo rzeczy w puszkach, do tego jakiś heavy cream i tak dalej. No i oczywiście na samą górę mnóstwo, mnóstwo sera.
wow, Marty, you
I ja wiem, jak to wygląda, i ja wiem, jak to wygląda, ale to będzie przepyszne. I'm sorry. Amerykańskie jedzenie jest zajebiste. Nie no, żartuję. Uważam, że amerykańska kuchnia ssie, ale naprawdę taki dobry smoky barbecue mac and cheese. Oh. I szczerze mówiąc, naprawdę ta potrawa mnie nie dziwi, bo <laughs> mieszkając w Stanach jadłam coś takiego bardzo często. Czyli po prostu wrzucić wszystko do jednego gara, zapiec i koniec tematu. Oczywiście nie uważam, że to był najzdrowszy wybór, ale zdecydowanie jest przepyszny. Więc teraz jak już wiemy, że najlepiej wszystko jest zrobić jako one pot dish i dodać do tego mnóstwo sera, zobaczmy kolejną propozycję. Jakim cudem to nie jest masło? Przecież to wygląda jak masło. Ew, what the hell? To jest coś, co ja też widzę bardzo często, ale nigdy nie miałam do tego podejścia, bo uważam, że jest to obrzydliwe. Czyli właśnie te zupy w puszce, te canned soup, taka najpopularniejsza, używana jako sos. Ew. Pamiętam, jak dopiero co przyjechałam do Stanów i dostałam na obiad od mojej mamy grilled cheese sandwich i właśnie taką zupę pomidorową z puszki. Przecież to koło pomidorów nie stało. Jakby wam opisać wygląd i konsystencję tego, to ta zupa była taka lekko prześwitująca, jakby wyglądała trochę jak taka taka płynna galaretka, wiecie? Dobra, zobaczmy, co idzie tutaj dalej.
Add a little more flavor, add a little crunch. And on top of those onions, I'm gonna add some peas and carrots.
Mmm, wybornie. Okej, bardzo mnie ciekawi, czy ta pocięta cebulka, co tutaj została podana, czy ona była rzeczywiście pocięta przez autorkę tego filmiku. Bo bardzo popularną rzeczą do kupienia w supermarketach są po prostu cebule już posiekane. Oczywiście jest to droższe niż zwykła cebula, ale wiele osób wybiera to po prostu dla wygody. Mmm. Po wyjęciu z piekarnika wygląda to jak coś, co znajdziesz na peronie o piątej rano wracając z Sylwestra. Wow. I na koniec to danie zamienia się w pamiątkę z Bałtyku. Uważam, że jest to obrzydliwe, to nie powinno być nazwane jedzeniem, ale przyznam się, że jestem guilty. Jeśli chodzi o takie dania mocno serowe i wkładanie do tego jakichś krakersów czy cokolwiek, podzielę się teraz z Wami najlepszym przepisem, jaki istnieje. Przepis prosto z Michigan, ok? Bardzo częstym moim wyborem lunchu był mac and cheese, tylko nie taki z paczki, nie. <laughs> Nie z paczki, tylko z zamrażarki. Okej? Więc taki gotowy mac and cheese i jak go podgrzejesz, to po prostu kruszyłam y, blue takisy i je mieszałam z tym mac and cheese. I jakby dopóki tego nie spróbujecie, nie oceniajcie, bo to jest przepyszne danie. Po prostu takie kremowe i ostre i lekko chrupiące i niebieskie. Coś, co słyszę dosyć często odnośnie amerykańskiego jedzenia, to fakt, że Amerykanie nie gotują, oni składają jedzenie. Czyli po prostu fakt, że te potrawy nie są przygotowane od zera, tylko są po prostu masą różnych składników wymieszanych. Chyba to jest jakby dosłownie definicja gotowania, jakby mieszanie różnych składników. Ale po prostu fakt, że wszystko jest albo z puszki, albo jest już pocięte w sklepie, albo jest po prostu pre-baked, albo jest z jakąś gotową mieszanką. Czyli tak samo jak widzimy to na filmiku tutaj, gdzie mamy wszystkie rzeczy z puszki, gdzie przyprawa jest gotowa i cornbread również jest z paczki, którą możemy kupić w sklepie. I mimo tego, że ja wiem, że to jest przepyszne, bo połączenie chili i cornbread to jest po prostu magiczna mieszanka, no to jest to leniwe. To jest leniwe i nie jest to najzdrowszy wybór jedzenia dla nas. O czym ja przekonałam się bardzo dobrze na własnej skórze, bo przytyłam w Stanach <laughs> troszkę za dużo. Jeszcze trochę i Wam zdradzę, ile przytyłam. No dobra, także zobaczyliśmy kilka propozycji obiadów. Tego, czego mi zabrakło w propozycjach tych obiadów, to ziemniaki. Ale czy wiedzieliście, że można jeść ziemniaki z mikrofali? Czy gotowaliście kiedyś ziemniaki w mikrofalówce? W sensie, wiecie, cały ziemniak w skórce na talerz do mikrofali.
Bo ja tak. Nawet pamiętam, że mikrofalówka <laughs> u mnie w domu miała program do ziemniaków. Więc jest to naprawdę popularne, bo te ziemniaki dosłownie w parę minut są gotowe. Ale było to zawsze dla mnie bardzo dziwne. Okej, po obiedzie czas na deser, więc zobaczmy dwie smakowite propozycje. Pierwsza to będzie Frog Eye Salad, o której słyszałam dużo, nigdy jej nie jadłam, ale jeśli ten film Wam się spodoba, to mogę ją przygotować.
Pasta called, I don't even know if I pronounce it right, acini di pepe, and you just cook that pasta according to the directions. Now you're gonna drain the juice from the can of pineapple that you'll later put in there and take a quarter cup of that juice, and you're gonna make like a pudding mixture that you're gonna eventually mix that pasta in with. So put all those ingredients into the mixer, whip it up, let it go for a few minutes. Once the pasta is cooked, drain it really well. You've got that can of
Przepysznie. O, oczywiście. Do tego wszystkiego został dodany Cool Whip. Na pierwszy rzut oka Cool Whip wygląda jak po prostu bita śmietana, lecz zwróćcie uwagę, że nigdzie nie ma napisane, że jest to bita śmietana. Jest to nazwane whipped topping, bo koło śmietany to nie stało. Zobaczmy, jaki to ma skład. Woda, syrop kukurydziany, wysokofruktozowy syrop kukurydziany, olej kokosowy, olej palmowy, odtłuszczone mleko i zawiera mniej niż dwa procent śmietanki. Do tego oczywiście dodajemy jeszcze stabilizatory oraz barwniki. Miam! No dobrze, więc kiedy już wymieszaliśmy nasz mały eksperyment niczym z chemii nowej ery, zobaczmy, co musimy zrobić dalej. Ok, czyli dodajemy owoce w puszce i pianki. Wsadzanie pianek do każdej słodkiej sałatki albo do zwykłych dań jest tak częste, ale tego jest tak dużo, że dzisiaj się już nad tym nie będziemy rozdrabniać. No i cóż mogę powiedzieć? Um, myślę, że no to więcej nie myśl, bo ten komentarz był naprawdę obrzydliwy, więc wam go oszczędzę. Może macie ochotę na bardziej świeże owoce, więc zobaczmy sobie sałatkę snickersową z Minnesoty.
Minnesota salads that aren't really salads, and it's the Turkey Day salad luncheon. We are making Snickers salad for the masses. This is how big my bowl is, by the way. <laughs> I think there's fifteen chopped apples in this bowl. That's a bowl, Tupperware. But I have put some lemon juice on those apples just in case. All salads that are chopped up and served cold in a bowl are a salad. So we're going to dress our apples with three packages of instant
Okej, czyli znowu to samo. Pudding, owoce, tym razem są to jabłka. Okej, i do tego dodajemy znowu Cool Whip i na sam koniec dodajemy pokruszone snickersy. To nawet nie brzmi dobrze, jak...
Po prostu dajcie mi tego Snickersa.
Są jeszcze sałatki, które robi się z galaretką. Jedna z moich ulubionych to ta, w której jest majonez, kurczak i galaretka. Wiecie, my Polacy mamy swoje nóżki, oni mają swoją galaretkę. Mamy też oczywiście mega fancy galaretki, które były mega popularne w latach pięćdziesiątych, którą bym chciała mega zrobić. Może nie zjeść, ale zrobić. A więc to tyle z naszej dzisiejszej kulinarnej podróży. Pamiętajcie, jeśli zostawicie łapki w górę i komentarze, to zrobię filmik, gdzie jem takie potrawy przez trzy dni. A ja mam nadzieję, że nauczyliście się dzisiaj czegoś nowego i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!